No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu. Dzisiaj będziemy sobie grali nowym czempionem, jakim jest Yone. Tylko wszystkich tutaj sobie poustawiam. O kurde, Ezio już stracił summonerki i przeciwnicy. No chyba gościu zapomniał smajcika, ale powiem wam tak, nagram już ten filmik, bo naprawdę ciężko się dostaje Yona. W sensie po prostu jest coś takiego, że ja sobie pikuję Yona, bo gram sobie z widzami. Jeśli chcecie ze mną zagrać, to oczywiście zapraszam na Discorda. Stamtąd biorę ludzi. No i jest coś takiego, że ja pikuję Yona, jest wszystko git i nagle przeciwnicy dodżują, bo pewnie go nie dostali, nie? I właśnie tak to wygląda. I będę się bił na mojego braciszka, na Yasuo. Okej, może to być jakoś ciekawe. Jest to moja w sumie druga gierka, bo pierwszą to trochę tam słabiutko zagrałem i nie wiedziałem, o co chodzi totalnie. O kurde, ty, ten pojedynek chyba przejdzie do historii. Czy on ma ten? On ma Fleet Footworka? Okej. Ja mam Conquerora. O. Nie wiem, czy go ten zabije. Bo on dostanie... O, kurde, Anaki, dwa summonerki straciłem tak za darmo. Ale szkoda. Nie wiem jeszcze, jaki jest damage, ale no, close w sumie było. Ogólnie ten Yone to taki... Nie wiem w sumie, co o nim sądzić. To taki fajny nawet, żeby był jakimś bratem tego Yasuo, bo Riot też coś tam mówił, że... O kurde, on też jakieś dziwne playsy robi. Ale powiem wam, że Yasuo raczej bardziej mi się podoba niż ten Yone, jak tak patrzę sobie po te skille. Nie wiem, gdzie jest ich... A, nie mają dżunglera. Nie wiem, chyba jest ten, Koenig bez smite'a. Dobra, to z tym Yasuo to raczej sobie poradzę. Na luzie, o ile czegoś... No właśnie, <laughs> o ile coś takiego się nie stanie, że nie trafię z żadnego skilla. Ale dobra, to jest moja pierwsza gierka. Ja jeszcze mogę robić błędy. To nie jest poradnik, żebym właśnie tych błędów nie robił. On sobie tam ma zabawę, ten ziomeczek, że może sobie pograć na Yona. No w sumie tutaj praktycznie każdy normalek to właśnie się gra na ten. A jejku. Moja pierwsza też gierka dzisiaj to też trochę drewno jest. On nie ma flesza.
An ally has been slain.
Okej, dobra. Przytrzymałem to Q i chciał to bardzo zdodżować, ale spoko, jest sobie jakiś tam killek, fajnie, fajnie.
Slain. An ally has been slain.
Odpuszuję to i się cofnę do bazy i słyszałem, że tego Yona się składa tak samo jak Yasuo.
Okej, fajnie. Jeszcze tylko te skille, to tam mniej więcej wiem, o co chodzi. Fiona hit, że jakiegoś shielda się też dostaje, nie? <clears throat> Na tym Yonie. Dobra, zacznę buty. Mi się wydaje, że no troszkę jak Yasuo będzie się grało, co nie? Właśnie tego Yona. To od razu buciki i fajnie, mam przewagę nad tym Yasuo. To mi się podoba, tylko <laughs> kurde, ten champion. No, powiem tak. Ja raczej nim teraz za bardzo nie będę grał, bo ja chcę nagrać właśnie te odcineczki na zapas. To niestety, ale poradnik to będzie naprawdę gdzieś za półtorej tygodnia czy coś takiego dopiero. Troszkę unlucky, ale no. Mam wakacje, to jakoś wolę nagrać odcinki na zapas niż grać ciągle tym Yonem. Dobra, ja sobie nastakuję Q. Zaraz mi się ulti będę miał jeszcze po tym minionku. O kurde. Nie trafiłem z ulta. <laughs> Bo myślałem, że jak go podrzucę, to mam gwarantowany hit właśnie z tego ulta, że ten knockback tyle trwa. Knock-up, nie knockback. Ale okej, wychodzi nawet spoko na tym midzie. W ogóle powiedzcie też, co uważacie o tym Yonie, czy on jest broken, czy jakiś chujowy, straszny i mam nadzieję, że też nie płaczecie o to, jak ja gram tym Yonem w sumie. Bo no, nie ukrywam, no, grałem pewnie beznadziejnie nim, co nie? Może tutaj będzie jakiś killek? Ignite i wtedy jego, no właśnie. Będzie killek? O, jest, udało się. Dobra, fajnie. To już wyszedłem, jakbym trochę ogarniał tego Yona, że trochę damage'ik został ogarnięty. Dobra, to turret spuszowany. Ogólnie powiem wam tak, że ciekawy. Ciekawy jest ten bohater. Ale czy będzie miał jakieś takie zastosowanie do kierowania? To nie wiem, no bo jak ja będę nafidowany, to nawet Soraką pod AD bym mógł wykierować, co nie? Więc nie wiem, czy jak się nafiduje, czy jak się nie nafiduje Yonem, to jakoś będzie useful. W ogóle mam Yasuo w dżungli. Jejku, <laughs> ten tak <laughs> drużynowy. Nieważne. To już zapomniałem, o czym mówiłem w sumie. Ale że mam Yasuo i to będzie nawet takie fajne combo. Tylko chciałbym jeszcze zobaczyć, czy ulti mnie może przenieść za ścianę. I czy Q może mnie przenieść za ścianę? Tutaj tak sobie. Nie, Q może, dobra, bo widziałem tam na filmiku, że Q może. Mi się wydaje, że to E powinienem, jak jest walka, to właśnie to E później używać.
Dobra, to był ją, no. Muszę, jak E użyję, muszę mu zadać jakiś damage fajny. Przez ścianę może to E. Dobra, i mam trochę czasu, żeby go zabić. A, chciałem użyć Q i flasha, ale akurat się mnie cofnęło. Dobra, spoko. O, zdobył killa. Okej, fajnie. To ja to jeszcze odpuszuję. Może w ramach odcinka zamiast Phantom Dancera to pójdę Statika, żeby jak największy damage był. To może będzie jakiś one-shotcik. O, dobra, wolałem się cofnąć. 40, o fuck, chyba ginę. No. Dobra, fajnie. <laughs> Nawet wyszło. To moje, ej, jak on zadaje? When the spirit from ends is now back to his body and... O, tutaj jakiś ten. Repeat. For damage. Że 27% damage'a, jaki zadałem, to trochę, no jak z Zedem troszkę. To jest Yone Hail of Blades, trochę inne runy. Właśnie runy wam zapomniałem pokazać, no w sumie praktycznie takie same jak na Yasuo. Tak ludzie proponowali właśnie, że na razie, żeby grać z takimi runami, oczywiście tam minie, nie wiem, z tydzień, to pojawi się jakiś nowy best build na tego Yona. Jestem ciekawy, co to będzie, ale na razie mi się wydaje, że właśnie będzie coś takiego jak to W, jaki ma zasięg, lol. Nawet dosyć spory. Dobra, nastakuję Q. Okej, nie wiem, 96 damage'a. Mi się wydaje, że to nie jest 27% tak naprawdę, ale mogę się mylić. No w sumie to W mogę spamić, nie? Nie wiem, czemu tego nie robię. Nice. No kurde, chciałem ulta użyć, ale mnie jakoś podrzucił. No, na razie mi nie wychodzi, ale spokojnie, jeszcze to ogarnę. Dobra, chciałbym zrobić takie trochę sneaky. O kurde, no to mam swoje sneaky. <laughs> Czy to nie przechodzi przez ściany, czy ja po prostu to źle zagrałem? O fuck. Kurde, ja tak sobie wychodzę z tej walki, się zastanawiam, co ja mogłem lepiej zrobić, nie? I najgorsze jest to, że najczęściej znam odpowiedź, że mogłem to zrobić, to, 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 że na tego Kane'a myślę, że nawet mogłem się wbić w sumie. Dobra, czy ja mam hajs na statika? Mam już hajsik. O kurde, plating, sorry, I am profesjonalista, nie? Dobra, Q, żeby ten... I zobaczyć, czy to E działa przez ścianę. Nie no, musi działać, no działa. A nie mogę się cofać, jak używam E. No ta, to by było bez sensu.
Bo widziałem, że właśnie ludzie brali Barona, używali E, cofali się do bazy, kupowali jakiś itemek i wracali, nie? Dobra, wezmę mieczyk i potem Infinity Edge, no w sumie tak samo jak na Yasuo, nie? Okej, fajnie, tylko to ulti. Enemies along a path. Okej, dobra. Spoko. Mniej więcej coś tam więcej się dzieje. W ogóle jest tak gorąco. Kurde, słabo się gra, co nie? Naprawdę słabo, ale już nic z tym się nie zrobi. Ej, fajny wave clear ma. Kurde, mały ten damage na razie. Muszę bliżej być niego po prostu. Ja muszę pamiętać, że nie mam many. Ja to W praktycznie mogę spalić. To ma 6 sekund cooldownu. Za każdym razem jak mogę, to w sumie to W trzeba nacisnąć, nie? Tak mi się wydaje, że jeśli jest przeciwnik blisko, to sobie użyję to W, bo i tak dostaję. O, fajnie, fajnie. Damage, damage. Okej, fajnie. To odpuszuję sobie to. Jakiś tam plating i wezmę później to i będę miał 90% szans na kryta. I się powoli zacznie damage. No trochę jak Yasuo, nie? On ma 0,5. <laughs> Taki typical. Dobra, biorę tak, a jeszcze mieczyk sobie wezmę. No raczej będę botrka składać, chociaż też nie wiem, bo botrk dosyć silny item. Dobra, to może zaraz też się na bota przejdę, jakieś tam ulti powinienem chyba też częściej używać, w ogóle wszystko powinienem inaczej robić, ale spokojnie. Ogarnę tego czempionika i będzie wszystko ok. Ale nie wiem, jakoś nawet spoko się gra, jak jest się dosyć nafidowanym. Okej, <laughs> fajnie. Na komboska sobie padł. To jak dam Q i go podrzucę i później od razu ulti, to chyba wtedy mogę trafić, bo to ulti to jest no dosyć takie chude, powiedzmy, takie wąskie. To może właśnie na zestunowanego gościa to się bardziej opłaca. Można jeszcze zrobić Q plus flash i też chciałbym to combo zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest Kejnik z piątym levelem, co chyba Smajcika zapomniał. No bez ulta to ja go nie zabiję. Dobra. Praktycznie HP nie straciłem, to jest nawet fajne, bo W daje shielda. Jak więcej przeciwników zaatakuje z tego W, trafię po prostu, to też dostaję więcej shielda. Chodź tu, kurwa, ja chcę bić się.
Dobra, zginął w moim ciele, to mi się podoba. Fajnie, okej. Nie, fajna ta mechanika z tym E. Gdyby nie to E, to myślę, że yone nie byłby taki ciekawy. Wezmę tak, sprzedam to i BF-ka sobie kupię. Tylko trzeba pamiętać, żeby nie wychodzić z bazy i nie naciskać E, <laughs> bo wtedy od razu się cofa. O, pójdę na topa. Zobaczę, jak tam wyjdzie na dwie osoby. Bo trzecie Q to można zrobić jak u Jarvana z tym flashem. Chciałbym to teraz zrobić. Oczywiście spodziewam się, że mi nie wyjdzie za pierwszym razem. Ale warto spróbować. A w sumie teraz nie spróbowałem nawet. Okej, ten Yasuo. Mój braciszek. No i mam zemstę, chuju. <laughs> Dobra, wziąłbym reda, bo jestem nafidowany. Lubię być nafidowanym i mieć reda. Też się fajnie healam. Z tych autoataczków jestem ciekawy, bo co drugi autoatak to, że 50% z autoataczków to jest ten. Takie magiczne obrażenia, to czy z tego mogę też lifesteala mieć? Jakby. Dobra, idę sobie. O, siemanko. Okej, fajnie. <laughs> Nie uciekniesz przede mną, ziomeczku. Ale chcę zobaczyć to combo z Q. Nawet jakbym, nie wiem, i tak bym gościa nie zabił. O właśnie, o to mi chodziło. Super, ej, fajnie. Ej, podoba mi się teraz. Jak już się trochę ogarnęło, to mi się ten yone zaczyna podobać. Może by się nim trochę grało. Jestem ciekawy, czy dostanie buffa, czy nerfa. Tak szczerze. Pójdę na bota. Coś tam mi się podoba ten champion. Zaczyna z tym E. Nie wiem, to E ciekawa mechanika, naprawdę. Ojejku. Ciekawa mechanika, ale jak się nie trafi. Dobra, ja mogę do końca lecieć, bo właśnie mam swoje E. Super! Ej, fajnie! Trochę mi ścięło, ale jest ekstra. Ej, bez kitu, zaczął mi się podobać ten yone i mam ochotę nim trochę więcej gierek pograć. Dobra, Infinity Edge i pójdę tego botrka. Jak kliknę botka, gościu będzie zeslowowany. Będę mógł mu więcej autoataków bić, bo ja teraz myślę o tym, o dive'owaniu gościa, nie? Że klikam E, no i ciągle gościa atakuje, atakuje. Ile to już damage'a? 35% na maksymalnym levelu na E. Okej, więc nawet fajny to jest damage.
No kurde. Tutaj źle zagrałem, bo dostałem CC i przez to chyba się nie cofnąłem do swojego cienia. A mogłem też wcześniej, a dobra tam. Uczę się jeszcze tego czempionika, to muszą być jakieś błędy, co nie? Bo im szybciej znajdę jakby swoje błędy, jakie robię, tym wcześniej je wyeliminuję i będę szybciej lepszym Yone'em. 14-1 jest spoko, tylko muszę jeszcze właśnie wiedzieć takie jakby, no bo to jest mimo wszystko pierwszy raz gram tym czempionem. O kurde, 666, to coś chyba znaczy, ziomeczki. No, pierwszy raz gram tym czempionem, to nawet jak jestem nafidowany, to i tak właśnie mnie może zabić taki Yasuo 1.7 i chyba to był, Yone to był, nie? 2.6 i no, porobili mnie. To muszę trochę jeszcze doświadczenia nabrać i pewnie kilka razy mi się pomyli ten Yone z tym Yasuo. Dobra, on zginie. No i super. <laughs> I się cofam. Jakby mnie tutaj nie było. Okej, fajnie. Tylko to ulti jest takie wąskie. Mi się wydaje, że jak się będzie grało na tego Yona, to właśnie trzeba unikać jego ulti. Kurde. Dobra, on zginie. Nie, czemu taki mały damage? Czy to jest zbugowane? Mi się wydaje, że powinien umrzeć ziomek. Dobra, czy zginie? Nie wiem, niby 35% powinien zadać, ale mi się wydaje, że no nie zadaje tyle. Nie wiem, czy to jest bug, czy co? Czy moja matematyka jest słaba? O, okej, Nika tutaj nie widziałem. A ja się zaraz cofnę i tak, dobra. To muszę o tym pamiętać. Że jak kliknę E, to się i tak cofnę, nieważne co. To lepiej już kliknąć szybciej, jak się nic nie dzieje. No okej. Cofnę się po tego botrka. To też taki fajny item. Okej, 17-1. Jest spoko, ale chciałbym więcej walki. Tutaj. Jeszcze jakoś ulti fajnie wykorzystać. Moje Q ma właśnie taki sam cooldown jak Yasuo na full attack speedzie. To mi się też podoba. Nie wiem za bardzo, co złożyć. Tak szczerze. Jak jestem taki nafidowany, to ja myślę tylko o damage'u, nie? Chociaż ten Death Dance to w sumie też silny item.
To złożę. Ja chcę naciskać E, jak wychodzę z bazy, ale ja wiem, że tak nie można. Jedyne, co można zrobić z tym E, to ustawić się gdzieś tutaj. I jak się czeka na golda, to wtedy ustawić się gdzieś tutaj, nacisnąć E i kupić item i znowu kliknąć E, to wtedy można zaoszczędzić czas.
Ally has been slain.
I też, że połowa, 25% z autoataków Yona to jest AP, więc to też nawet fajne, jeśli przeciwnik składa full armor.
Enemy has been slain. Enemy has been slain.
Też jakiś damage się mu zada przynajmniej.
Killing spree.
Okej, to idę.
Double kill.
Siemanko Ezio. Tylko on odskoczy, to jest takie słabo. To najpierw Q nastakuje. Nie, najpierw Q nastakuje. Dobra, ulti. Bo ja tutaj testujemy. <laughs> I elo. <laughs> O fuck. Ale tu shotów. O kurde, prawie umarłem. O, to mi się podoba. Ej, łatwo zrobić to Q i flash, tak szczerze. Zrobiłem dwa razy i dwa razy mi się udało. Fajnie. O, Akali mi jakaś tutaj się wpieprza w tabelę. Dobra, ja nie chcę się cofać. Nie chcę jakiś... O, ja chcę jakąś walkę zobaczyć. To ulti 72 sekundy cooldownu. Dobra, to nie było jakiś ten Cox Place, to po prostu jestem już mega nafidowany. I przez to to tak wychodzi. Tylko ten Ezio mnie trochę obija. Kurde, nie wiem, ten damage z E naprawdę mi się wydaje mniejszy niż powinien. A może ja czegoś nie doczytuję. When the spirit for ends, snap back to the 35% z wszystkiego, z każdego damage'a jakby. Więc nie rozumiem tego. Nie, nie wiem, może ja jestem jakiś dziwny z matematyki, ale powinienem chyba więcej damage'a. Ulti? A, tylko jednego trafiłem. O, penta mogłaby być chyba. Aj, szkoda. Może to jest gierka na pentę. Ale bym zrobił. To by było taki fajny ten na odcinku, żeby właśnie zrobić pentę. <laughs> Dajcie mi pentę. Cofnę się, bo mam 3000 golda.
Okej, tak i Guardian Angela po prostu. Jakby moje E działało ze stopwatchem, to też jest ciekawe. I znowu miałem ochotę nacisnąć E. Nie wiem, to jest nawyki, nie wiem, Spike'a na przykład, czy ogólnie z takich czempionów, bo Yone to jest pierwszy czempion, że jak się kliknie takiego skilla, takiego dasha, to musisz wrócić, bo na przykład LeBlanc ma coś takiego, że ma dasha i może wrócić, ale Yone to musi wrócić z tego Soul Unbound, z tego Spirit Form. Dobra, nastakowałbym sobie Q. Nie, nie zabijaj go, ziomek. A, i ta Emi też nie wychodzi przez ścianę. O. I zapomniałem też, że muszę wrócić. O fuck, o fuck, o fuck, jest niebezpiecznie. Not anymore, guys. Dobra, same autoataczki. Ja mam 25-1, no to troszkę jestem nafidowany. I też się zastanawiam, czy Conqueror będzie lepszy, czy Press the Attack. Ale jak jestem aż tak nafidowany i w sumie wbijam się w pięciu, no to Conqueror będzie lepszy akurat w tym momencie. Oni się nie chcą poddać. To mi się podoba. Lubię takich wojowników. Nice. Turret, nie bij mnie teraz. Aj, pod turretem jakoś nie chcę. Kurde, chciałbym naprawdę pentę zrobić. Nie wiem, tak pierwszą gierkę i pentakill. Moja pierwsza penta to było jak grałem Dravenem, miałem wtedy 21 level ogólnie. To było moje pierwsze konto, 21 level i pentę zrobiłem. No jarałem się, nie? Jak głupi. A to Draven gdzieś dopiero wyszedł wtedy. O, mamy kombosa z Yasuo. Muszę wrócić. Nieważne co. Dajcie mi pentę, please. O, nie dadzą mi. Jaki? Spoko. Też bym nie dał. <laughs> Nikomu bym nie dał. No chyba, że jakieś koks Katarince, to wtedy bym dał, nie? Dobra, ja... Tutaj jest taktyczne czekanie, aż się zrespią. O. Ale ja stoję w miejscu, kurde. No pierwsza gierka dzisiaj, nie? To są jakieś takie dziwne faile. Że stoję w miejscu i nikogo nie autoatakuje.
Nice. 32 kile. Ja pierdzielę. <laughs> Troszkę jestem nafidowany, Jonik. Mordeczko. No i okej, myślę, że zakończymy gierkę, mając 33 kile. Chyba że ktoś tam jeszcze podejdzie sobie. No, on tam jest, lol. Dobra, także dzięki za oglądanie. To była moja pierwsza gierka Yonem. Powiem tak, jeśli jak ogarnę już to E, to mi się nawet spodobał. Może będzie jakieś grańsko. O fuck, gdzie jestem? Tylko ja tu Q misuję. Triple kill, fajnie. Ale już po grze miniony skończą. Dobra, także dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, Liwka, Riven też ma ta dziwka, papa.